Tęskni mi się za tymi kanapkami, które robiłem sobie na początku sezonu. Sałat 5 rodzajów, szczypiorek, czosnek, koperek, rzodkiewka, funkie. Co tam jeszcze było? No po prostu takie giga kanapki albo tortille i więcej farszu, wiecie, niż tego chleba. Boska sprawa. No nieważne. Ogród wykarmił po prostu dziesiątki, jak nie setki osób. Momentami żywność jeździła do Warszawy z Markusem i właśnie dzięki temu też ci wszyscy ludzie, którzy przyjeżdżali na warsztaty, na obozy, które się odbywały, prowadziliśmy warsztaty z naturalnego budownictwa, z permakultury i Markus zrobił też cudowny obóz artystyczny. O Boże, co to był za czas. Po prostu to miejsce tak tętniło życiem. To było... Pamiętam, jak przechadzałem się